To jest kanał Porozmawiajmy o skokach. Zakończył się właśnie konkurs drużyn mieszanych na Mistrzostwach Świata w Oberstdorfie. Wygrywa reprezentacja Niemiec przed Norwegią, Austrią, Słowenią, Japonią, Polską, Rosją, Czechami, Finlandią, Kanadą, Rumunią i Stanami Zjednoczonymi. Ogólnie rzecz biorąc, konkurs obfitował w dość intensywne zmiany warunków, zwłaszcza w pierwszej serii, bo w drugiej serii te warunki były dość stabilne, mocny wiatr z tyłu, momentami bardzo mocny i ta druga seria była bardzo przejrzysta, jeśli chodzi o rywalizację, a pierwsza Yuki to ma zapewne dość mieszany stosunek do warunków pierwszej serii w przeciwieństwie do Kathariny Althaus i trzeba oddać tutaj Niemcom i Niemkom, że spisali się fantastycznie. To była tak naprawdę jedyna drużyna, która nie miała żadnego skoku poniżej oczekiwań. Oczywiście Anna Ruprecht skakała słabiej od swoich konkurentek, co było oczywiste, ponieważ to nie była zawodniczka czołową dziesiątkę klasyfikacji Pucharu Świata i nawet nie blisko tej czołowej dziesiątki, ale dzisiaj, zwłaszcza w drugim skoku, spisała się bardzo dobrze. Althaus po prostu wymiatała w pierwszej grupie, gdyby nie to, że troszeczkę przyćmiła ją Kramer, no to byłoby coś niesamowitego, a i tak skakała rewelacyjnie, też troszeczkę może szczęścia do warunków, ale Althaus dzisiaj była niesamowicie mocna, Eisenbichler był niezadowolony po swoich skokach, a jednak te skoki były prawidłowo wykonane i też trafiał na ciężkie warunki, miał obniżone noty w drugiej serii, zresztą zasłużenie, bo to lądowanie było dość paskudne, ale też bardzo znacznie dołożył się do zwycięstwa. No i Karl Geiger, ten drugi skok, no to nie był jego najlepszy skok zdecydowanie, ale to wystarczyło, żeby zostać po raz czwarty z rzędu mistrzami świata w konkursie drużyn mieszanych i w ogóle się to nie zapowiadało. Oni zajęli piąte miejsce w serii próbnej i patrząc na składy właśnie to się nie zapowiadało. Właśnie przez to, że była Anna Ruprecht w składzie, że Katharina Althaus to nie jest mimo wszystko ta klasa w tym momencie, przynajmniej co Maren Lundby chociażby. A jednak Niemcy tak się niesamowicie sprężyli. To się zdarzało, pamiętam, 2005, 6, 7, te lata, kiedy Niemcy teoretycznie nie mieli najmocniejszej kadry, ale jednak w samych zawodach drużynowych działo się coś niezwykłego, że oni potrafili się niesamowicie spiąć właśnie na konkurs drużynowy, mimo że teoretycznie tam aż tak wielkiego potencjału nie było, jak na przykład w reprezentacji Finlandii, a i tak napakowaną reprezentację z Jussilainenem, z Hautamäkim, z Ahonenem byli w stanie pokonać. I tutaj też to miało miejsce i naprawdę wielkie brawa dla Niemców, bo naprawdę mogli po cichu liczyć na medal, ale na medal złoty, no nikt się tego nie spodziewał. Ja dałem ich na czwartym miejscu i byłem przekonany, że oni Słowenii nie ruszą za bardzo, a jednak i Słowenia się tutaj dołożyła, zwłaszcza Ema Klinec, ale naprawdę dzisiaj Niemcy skakali znakomicie, bez tak naprawdę ani jednego pudła. Na drugim miejscu Norwegia, Silje Opseth, Robert Johansson, Maren Lundby, Halvor Egner Granerud, strata 5,2 punktu do zwycięzców. Opseth skakała bardzo dobrze, może lądowania, zwłaszcza w pierwszej serii, trochę kulały, chociaż też były całkiem nieźle oceniane, do niej nie można się przyczepić. Johansson, niezłe skoki, ale można było oczekiwać odrobinkę więcej, chociaż też spisał się na miarę oczekiwań. To samo Lundby.
I tutaj Granerud skakał po prostu poprawnie. W drugiej serii to był po prostu dobry skok, nawet bardzo dobry, ale nie tak dobry, jak można było się spodziewać, a w pierwszej serii doszło do błędu. Ja nie jestem w stanie ocenić, czy jest to błąd spowodowany stricte błędem wynikającym z odbicia Graneruda, czy po prostu dostał silny wiatr z tyłu, silny podmuch, który po prostu położył mu narty, bo było widać na powtórce bardzo dobrze, że zaraz po opuszczeniu progu narty mu opadły dość wyraźnie i nie wiem, czy to jest właśnie kwestia błędu samego zawodnika, czy właśnie wiatru, bo miał najgorsze warunki w pierwszej serii, 3,4 punktu dodane za wiatr. Oczywiście tam w końcówce pierwszej serii warunki zaczęły się znacząco pogarszać. O ile na początku było nawet ponad metr na sekundę pod narty, to tutaj sukcesywnie coraz mniej, coraz mniej, coraz mniej, aż właśnie Granerud trafił najgorsze warunki ze wszystkich. Nie jakieś tak mega zdecydowanie najgorsze, ale jednak najgorsze i tutaj sytuacja trochę powtórzyła się z konkursu indywidualnego, ale też Granerud dzisiaj nie oddawał swoich najlepszych skoków, to trzeba powiedzieć, ale do warunku, zwłaszcza w pierwszej serii, kompletnie nie miał szczęścia i uwzględniając to, że Norwegia będzie na pierwszym miejscu, myślałem, że Granerud tutaj dołoży tak jak Kramer dołożyła w konkursie drużynowym u Austriaczek, ale tego, że Niemcy ich wyprzedzą, kompletnie się nie spodziewałem. Na trzecim miejscu Austria, Marita Kramer, Michael Hayböck, Daniela Iraschko-Stolz i Stefan Kraft, 14,3 punktu straty do reprezentacji Niemiec. Kramer oczywiście skakała bardzo dobrze, dość pewne lądowania mimo wszystko, zwłaszcza w drugiej serii. Może nawet tam można było dać więcej niż te 17 punktów za styl, ale to jest inna sprawa, bo odległościami dzisiaj Marita Kramer naprawdę kasowała resztę stawki, jeśli chodzi o pani, w zasadzie mężczyzn też kasowała. Hayböck skakał dość dobrze, bronił się też przy trudnych warunkach, więc do niego nie można mieć pretensji. Iraschko też skakała dobrze. Jeśli chodzi o Krafta, no ten pierwszy skok troszeczkę zabrakło. Oczywiście miał ciężkie warunki, ale no też troszeczkę zabrakło. I ogólnie Kraft ani w konkursie indywidualnym, ani w miksie nie spisywał się tak dobrze jak podczas treningów. I na czwartym miejscu dla mnie to jest rozczarowanie, zwłaszcza jedna zawodniczka jest mega rozczarowaniem. Križnar, Pavlovčič, Klinec, Lanišek. Križnar skakała na swoim poziomie w drugiej serii, trochę na notach straciła, ale w mojej opinii spełniła jak najbardziej swoje zadanie. Jeśli chodzi o Pavlovčiča, to miał dość ciężkie warunki w drugiej serii, ale też mógł pokazać odrobinkę więcej, chociaż patrząc na same treningi, to skoczył mniej więcej na tyle, na ile wskazywały treningi. Mówię o tych do zawodów indywidualnych mężczyzn na obiekcie normalnym. No i Klinec. Wydaje się, że to, że zdobyła to złoto, powoduje, że na nią spadła presja, która wcześniej masakrowała Kramer i teraz to ona jest pod wpływem tej presji i ten pierwszy skok, nie wiem, czy poczuła, że nie ma po prostu powietrza pod nartami, chciała gwałtownie lądować, bo to było paskudne lądowanie i to było ratowanie się przed upadkiem i tam nie powinno być 90,5 metra, tam może być maksymalnie 89, bo jednak ta prawa noga dużo wcześniej dotknęła ze skoku niż przed linią 90 metra. To jest trochę podobna sytuacja jak z Danielem Andre Tande podczas TCS-u 2017 i Lanišek w pierwszej serii nie miał najlepszego skoku, w drugim skoczył już bardzo dobrze, Ogólnie gdyby nie on, to Dawid Kubacki miałby najwyższą notę za styl, więc to jest troszeczkę dziwne, tym bardziej, że komentatorzy wytykają Yuki Sato, że on szeroko prowadzi narty podczas telemarku, a Dawid Kubacki robi to samo i często jeszcze krawędziuje mu prawa narta i jakoś nikt nie zwraca na to uwagi, oczywiście w polskich mediach, bo w innych no to zwraca się na to uwagę i nie jest to dziwne. Ogólnie 46 punktów straty do reprezentacji Niemiec, ponad 30 punktów do podium. No to jest jednak rozczarowanie, jeśli chodzi o Słoweńców, zwłaszcza jeśli mowa o Emie Klinec. Na piątym miejscu Japonia, tego się należało spodziewać, ale Yuki Ito po pierwsze skok nieudany, a po drugie belka była jeszcze dość nisko i ona akurat trafiła na wiatr z tyłu. Nie dość, że skok był nieudany, to ona jeszcze dostała wiatr z tyłu, więc no po prostu nie było co zbierać z tego skoku, nie miała żadnych szans. Dalej Yuki Sato skakał dobrze, warunki mu pomagały, ale dwa razy po prostu dał sobie za przeproszeniem w pysk. To nawet nie za przeproszeniem, po prostu dał sobie w pysk dwa razy. Ale skoki były dobre, przynajmniej tak mi się wydaje, że były dobre. Oczywiście w pierwszym skoku była pewna asymetria po wyjściu z progu, ale ładnie to wyprowadził i te skoki były technicznie rzecz biorąc dobre. Sara Takanashi pierwszy skok dobry, drugi naprawdę znakomity, do niej nie można się przyczepić, bo skakała co najmniej na tak, tak dobrym poziomie jak podczas konkursu drużynowego, a w mojej opinii nawet na wyższym poziomie. I Ryoyu skakał dobrze, tak na poziom właśnie przełomu pierwszej, drugiej dziesiątki, czyli to, co pokazywał generalnie podczas treningów, wyłączając ten skok z pierwszej serii, gdzie tam mu podwiało pod narty podczas konkursu indywidualnego. No i szóste miejsce reprezentacja Polski, typowałem na miejsce siódme. Anna Twardosz, Piotr Żyła, Kamila Karpiel i Dawid Kubacki. Oczywiście tutaj strata do Japonii jest potężna, ale tutaj nie należy się dziwić. 10 lat zapóźnienia, nawet więcej lat zapóźnienia, bo kobiety skaczą w pucharze kontynentalnym od ponad 15 lat, więc to nie jest tak, że kobiece skoki pojawiły się wraz z Pucharem Świata. Jednak te skoki istniały dużo, dużo dłużej i teraz to zapóźnienie trzeba nadrabiać i nie należy oczekiwać, że szybko do poziomu Japonii dobijemy. Tym bardziej, że jest pewne dość duże ryzyko, że jednak nie będzie aż tak mocna część męska za kilka lat i jest to mimo wszystko bardzo prawdopodobne, ale to już jest moja dygresja. Jeśli chodzi o Annę Twardosz, w pierwszej serii wydaje się, że miała mocny podmuch z przodu zaraz po wyjściu z progu i troszeczkę te narty przyszły za bardzo. Skok w porządku, drugi skok znakomity, naprawdę fantastyczna próba i pokonała Irinę Awakumową, czym jest duża zasługa Anny Twardosz, ale w mojej opinii jeszcze większa Iriny Awakumowej. Żyła skakał w pierwszej serii dobrze, w drugiej nie wiem, czy on po prostu puścił skok już w samej końcówce, bo on mógłby wylądować spokojnie za 2 metry dalej i ładniej wylądować. On od razu puścił ten telemark, nawet tak do końca go nie wykonał i przez to ledwo co pokonał Daniła Sadrejewa w tej drugiej serii. Ogólnie jeśli chodzi o Sadrejewa, to fantastycznie spełnił swoją rolę w drużynie. Karpiel skoki w porządku, ale w starciu z Machinią. Machinia po prostu wykonała swoją robotę, wyraźnie pokonała o ponad 30 punktów w obu seriach łącznie Kamilę Karpiel, ale Karpiel po prostu skakała na swoim poziomie i Dawid Kubacki pokonał Klimowa bardzo, bardzo wyraźnie i reprezentacja Polski wbrew większości przewidywań jest jednak na miejscu szóstym, jest to znakomity wynik, tak jak mówiłem, że siódme miejsce Polek jest świetnym wynikiem, to miejsce szóste też jest znakomitym wynikiem i spodziewanie się czegokolwiek więcej, no może tylko ktoś, kto nie śledzi w ogóle reprezentacji kobiet. Na siódmym miejscu Rosjanie i to jest zaskoczenie in minus, bo mieli większą stratę do Polski niż przewagę nad Czechami, więc no bardzo przeciętny występ. Nie będę się tutaj czepiał Sadrejewa, bo w pierwszej serii miał dość krótki skok, w drugiej zaprezentował się bardzo dobrze. Oczywiście tam Żyła miał gorsze warunki, ale jednak to, że stracił tylko 22 punkty do Piotra Żyły, to jest dobry występ i tutaj nie można się do niego przyczepić. To samo Machinia, tak jak mówiłem, bardzo dobre skoki, wyraźnie dominowała nad Kamilą Karpiel. Klimow być może powinien skakać lepiej, w Rasnowie miał ten drugi skok bardzo dobry, przez co obronił szóstą pozycję. Przepraszam, to była chyba wtedy siódma, nie, szósta pozycja. Rosja została obroniona właśnie dzięki dobremu skokowi Klimowa w drugiej serii. Tutaj tego nie było. Klimow skakał bardzo przeciętnie na poziomie Sadrejewa, przynajmniej tak wynika z noty, bo w mojej opinii Sadrejew skakał znacznie lepiej od Klimowa, a największy hamulcowy, czy też hamulcowa, no to Irina Awakumowa, bo jednak należało się po niej spodziewać dużo, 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 dużo więcej. Naprawdę dużo więcej. Jeżeli prześledzicie sobie wyniki konkursów indywidualnych, gdzie Anna Twardosz punktowała, czy po prostu skakała dwa razy, no to Awakumowa za każdym razem dowalała jej minimum 30 punktów. Minimum, a czasami było nawet ich 50. I tutaj Awakumowa dołożyła tylko 7,6 punktów w dwóch skokach. Tak jak mówię, w drugiej serii miała nawet gorszą notę łączną. I tutaj jest to bardzo zaskakujące, bo w serii próbnej Rosjanie wyraźnie pokonali reprezentację Polski, a Awakumowa też była wyraźnie lepsza od Anny Twardosz. Ogromne zaskoczenie i minus, że Awakumowa prezentowała się aż tak słabo. Jeszcze w pierwszej serii można było powiedzieć, że ona trafiła słabe warunki, nie tak jak Yuki Ito, ale jednak też bardzo słabe warunki na tle reszty stawki, ale w drugiej no już tak naprawdę nic ją nie broni. To były dwa bardzo, bardzo słabe skoki jak na Awakumową. Oczywiście przypominam, to jest zawodniczka czołowej dziesiątki klasyfikacji generalnej Pucharu Świata, to nie jest byle kto. Miejsce ósme, Czesi, Karolina Indraczkowa, Wiktor Polaszek, Klara Urlichowa i Czesmir Koziszek. Występ w porządku, przejście do drugiej serii. Finowie jakoś bardzo dużo do nich nie stracili, nie typowałem ich do awansu, ale być może gdybym wiedział wcześniej, że Antti Aalto nie wystąpi, to jednak trochę inaczej bym tutaj poustawiał klasyfikację. W każdym razie występ Indraczkowej w porządku, Urlichowej bardzo dobry, zwłaszcza w drugiej serii, tam nie było poważnych błędów i została strasznie skarcona na notach 47,5 punktu. Ja wiem, że tam ciężko było się dopatrzyć takiego wolnego telemarku, ale naprawdę 16,5 za taki skok jak najbardziej. I tak naprawdę wszyscy spełnili swoje zadanie. Też Polaszek i Koziszek skakali po prostu w porządku. Wykonali swoje zadanie i dzięki temu jest awans do drugiej serii. Dalej Finlandia.
Jenny Rautionaho, Eetu Nousiainen, który właśnie wskoczył za Antti Aalto, który ma bliżej nieokreślone problemy zdrowotne, Julia Kykkänen i Niko Kytosaho. Jeśli chodzi o Rautionaho, skok taki, jakiego należało się spodziewać. Eetu Nousiainen zbyt długo płasko trzymał narty i skok był nieudany w jego wykonaniu. Julia Kykkänen oddała bardzo dobry skok, świetnie technicznie wykonany, pięknie wylądowany. A Kytosaho skoczył na miarę możliwości, ale to było za mało, żeby doścignąć Czechów. Na miejscu 10. dla mnie małe zaskoczenie in plus, czyli Kanadyjczycy Abigail Strate, Matthew Soukup, Alexandria Lutit i Mackenzie Boyd-Clowes. Jeśli chodzi o Strate, skoczyła na swoim poziomie, Soukup skoczył słabo, Alexandra Lutit powyżej nawet oczekiwań, powiem szczerze, mimo że skok był krótki, ale jednak jak na jej aktualne możliwości to był skok nawet powyżej oczekiwań. No i Boyd-Clowes po prostu zrobił swoje i 10. miejsce to jest o jedno miejsce wyżej niż się spodziewałem. I na 11. miejscu nie ma USA, a jest Rumunia. I to jest dla nich wielki sukces. Andrea Diana Trambitas, Nicolae Sorin Mitrofan, Daniela Haralambie i dalej Andrei Kacina. Jeśli chodzi o Trambitas, skoki na swoim poziomie, Mitrofan to samo, Haralambie nawet może troszeczkę powyżej poziomu, chociaż ona prezentuje wysoki poziom. No i Kacina też tutaj nie stracił, skok dość długi i dobrze wykonany, więc nie może się do tego przyczepić. I 7,6 punktu, przepraszam, 7 punktów przewagi nad reprezentacją Stanów Zjednoczonych i to jest zawód bardzo duży. Myślałem, że tutaj Decker Dean zrobi robotę i on zrobił robotę, tylko że żeńska część ekipy kompletnie nie dojechała. Przypominam, że obie Amerykanki awansowały do konkursu głównego, a troszeczkę tam zawodniczek odpadało. Jeszcze do tego Larson skoczył przeciętnie, ale Annika Belshaw skoczyła słabo, a tutaj główną hamulcową była Paige Jones. Naprawdę skok bardzo słaby, a to jest zawodniczka, która jest w stanie w większości przypadków nawet przebrnąć kwalifikacje do Pucharu Świata, gdzie tam stawka jest jeszcze mocniejsza, więc naprawdę występ Paige Jones w tym konkursie był znacznie, znacznie poniżej oczekiwań i jednak przegrać z reprezentacją Rumunii, nawet w mikście, no to jest bardzo kiepski wynik, jeśli chodzi o USA. Z tematów mniej przyjemnych można było się tego spodziewać. Włoska reprezentacja w całości, jeśli chodzi o skoczków i o skoczkinie, zakończyła już występy na Mistrzostwach Świata w Oberstdorfie. Tym samym opuszczamy obiekt normalny w Oberstdorfie. Od wtorku rozpoczyna się rywalizacja na obiekcie dużym, a w poniedziałek ukaże się materiał omawiający m.in. to, jak fantastycznie zaprezentowali się polscy juniorzy podczas FIS Cupu w Oberhofie. To tyle. Do usłyszenia.